Witamy Państwa bardzo serdecznie w dwunastym odcinku z serii Loża Gwiazd na kanale Polus T V. Dzisiaj w moim studiu jest kapitan O K S Zgodzianka Nowa Huta, Marek Szaroń.
Witam, witam.
Witaj. No to Marku, tak na początek, jak to ma zawsze miejsce, opowiedz widzom coś o sobie.
Mm, dwadzieścia siedem lat. Mm. Jak to w tym wieku to raczej jest normalna sprawa. Jestem osobą pracującą. W wolnym czasie trenuję w, w piłkę w locie Balice. Dodatkowo rozgrywam sobie spotkania w Playarenie czy od jakiegoś czasu w F L S-ie. No tak to co jeszcze mogę powiedzieć? Skończyłem studia na A W F-ie na kierunku turystyka i rekreacja, więc na pewno nie zaskoczę, że w ostatnim czasie odbywam dosyć sporo podróży ze względu na pandemię, teraz głównie po Polsce, natomiast no, mam nadzieję, że ta sytuacja się w miarę szybko uspokoi i, i wrócę do wojaży zagranicznych.
Zanim widzowie poznają historię O K S Zgodzianki, dowiedzmy się, jak dobrze mi wiadomo, jesteś grasz na pozycji obrońcy, tak też widziałem na, na P L, nie na stronie.
Zgadza się.
Co, jak to się stało, że zostałeś obrońcą, a nie na przykład właśnie pomocnikiem, napastnikiem, a może bramkarzem?
Wiesz co, ogólnie zaczynałem jako zawodnik bardziej ofensywny, czy to na boiskach orlikowych, czy na pełnowymiarowych. Natomiast z biegiem czasu najpierw na dużym boisku trener przekwalifikował mnie na lewego obrońcę, ze względu również na to, że wtedy obowiązywał przepis z młodzieżowcem, więc możemy się umówić, że taka jest polska myśl szkoleniowa, że młodzieżowca najlepiej na lewą obronę albo na prawą wypchnąć. No i tak zaczęło się jakieś tam pierwsze szlify jako zawodnik bardziej defensywny. Rozgrywałem też spotkania w środku pola jako defensywny środkowy pomocnik, więc powiedzmy te zadania bardziej obronne no nie są mi już w tym momencie obce, natomiast wtedy mi bardziej były wpajane niż, niż gra do przodu. No i tak też bardziej stało się na, na tych mniejszych boiskach, że dla mnie łatwiej w tym momencie jest stanąć z tyłu, bronić bramki, a przy ewentualnej kontrze gdzieś tam popędzić do przodu.
A jaki jest twój idol? Czy to jest piłkarski, czy może jakiś inny?
Jeżeli chodzi o idola, no to, to, to jest to idol piłkarski, jest to Thierry Henry. Zresztą moim ulubionym klubem jest Arsenal, ze względu właśnie na to, że Henry w, kiedyś tam występował.
No, był to zawodnik nietuzinkowy, potrafiący w pojedynkę zrobić różnicę. Dribbling, szybkość, dokładność, uderzenie, podanie, naprawdę był to zawodnik kompletny. Żałuję, że nie udało mu się z Arsenalem zdobyć mistrzow, Ligi Mistrzów, bo, bo z Barceloną brakło niedużo, no ale, ale to jest mój idol, jeżeli, jeżeli, jeżeli o to chodzi.
No to teraz moje chyba najulubione pytanie, jestem bardzo ciekawy. Historia O K S Zgodzianki Nowa Huta, jak powstała ekipa, jak żeście dołączyli do Play Areny i skąd taka nazwa w ogóle?
Jak zaczęliśmy? No, ja jestem jeszcze z tego pokolenia, jeżeli mogę to tak nazwać, że za mało lata dwa, trzy razy dziennie wychodziliśmy na, na boisko i na boisko, czy nawet na kawałek trawnika, miejsce gdzieś na betonie, tak, zostawiało się plecaki i, i, i grało spotkania między sobą. Natomiast po pewnym czasie takiego kopania między sobą, no, zaczęliśmy szukać jakichś wyzwań, tak, że, że może jakieś turnieje, może jakieś ligi. Jeżeli chodzi o Play Arenę, to dołączyliśmy do niej w dwa tysiące, jeżeli się nie mylę, w dwa tysiące dziesiątym roku. Play Arena w Krakowie istniała już wtedy rok czasu. Znalazłem to przez przypadek. Szuka, przeglądarka internet, wpisana liga, wyskoczyła Play Arena, dopisaliśmy się do niej. Jeżeli chodzi o nazwę, raczej przypadek. Kolega podczas jednej z gierek właśnie tak palnął, to może nazwijmy się Zgodzianka. Nazwa nie powinna dziwić, bo, bo są kluby jak choćby Radziszowianka Radziszów, czy no i inne takie. No, a Zgodzianka od nazwy osiedla Zgody, no to skąd się wzięła Zgodzianka?
A teraz jesteś obecnie kapitanem, wcześniej był to Damian Kuźma. Co się stało, jak to się stało, że teraz znowu ty jesteś kapitanem zespołu?
To akurat tam problem osobisty Damiana, po prostu nie miał już na tyle czasu, żeby zajmować się drużyną. Ja w tym czasie, kiedy on był kapitanem, pełniłem jego funkcję wicekapitana, więc po rozmowie z Damianem doszliśmy do wniosku, że tymczasowo przejmuje obowiązki kapitana, natomiast jeżeli on, jak on już sobie uporządkuje swoje sprawy prywatne, to, to, to on do tylko dowodzenia zespołu wróci.
Ostatnio zakończył się właśnie sezon Playa na dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestego. Jak podsumujesz sezon O K S Zgodzianki tego roku?
Jeżeli chodzi o jakieś podsumowanie, to cel wykonaliśmy, bo my co roku zakładamy sobie cel Wywalczenie, wywalczenie awansu na, na eliminację do Mistrzostw Polski, bo wiemy, jaką mamy kadrę, wiemy, jakie z tym są związane też problemy, bo mamy tam jednego chłopaka, który jest w Lublinie, więc no, jak raz czy dwa razy do roku nas odwiedzi i z nami zagra, no to, no to będzie fajnie. Kilku chłopaków kopiących po klubach, jednego mamy nawet dosyć wysoko, bo teraz w drugiej lidze, więc no też nie jest dostępny w stu procentach, każdy ma też obowiązki jakieś tam zawodowe, prywatne, więc czasami mimo szerokiej kadry jest problem, żeby sklecić tam dziewięciu, dziesięciu chłopaków na spotkanie, więc nie mam jakiegoś tam parcia na, na, na mistrza. Tak mówię, głównym celem jest wywalczenie awansu na Mistrzostwa Polski. W tamtym roku się nam to udało. Zresztą to chyba po raz dziewiąty czy dziesiąty z rzędu. Natomiast jeżeli coś się uda więcej wywalczyć, czy, czy podium, czy mistrza, no to to zawsze jest jakiś tam dodatkowy, dodatkowy kruczek.
No to może jaki był najlepszy sezon O K S Zgodzianki? Czy było to jakieś, że zdobyliście mistrzostwo, czy może jakiś inny sezon?
Jeżeli miałbym powiedzieć, jaki był nasz najlepszy sezon, to z pełnym przekonaniem wskazałbym sezon osiemnaście dziewiętnaście. Mimo że zakończyliśmy go na czwartym miejscu w lidze, to po wielu, wielu naprawdę próbach udało nam się w końcu uzyskać awans do najlepszej szesnastki w kraju. A myślę, że mogliśmy nawet z tego turnieju finałowego coś jeszcze więcej ugrać, natomiast na pewno ten turniej był dla nas dobrą lekcją, dobrym doświadczeniem, które mam nadzieję zaprocentuje w przyszłości.
A jak się za, jak zakwalifikowaliście się po anime do tego turnieju, to jak trafiliście, nie, niestety nie pamiętam z kim graliście, ale zakończyliście właśnie na trzecim miejscu. Jak podsumujesz ten, tą, tą rywalizację?
Na, na turnieju finałowym mieliśmy dwie drużyny z Łodzi i drużynę z Chorzowa, czyli znane Cyborgi. Tak jak mówię, zajęliśmy trzecie miejsce w grupie. Moim zdaniem brakło bardzo niedużo, żeby z tej grupy wyjść. Tak naprawdę decydującym spotkaniem był mecz z Cyborgami, w którym prowadziliśmy dwa zero. Niestety daliśmy się dojść na dwa dwa, natomiast w ostatniej akcji mieliśmy też swoją szansę na rozstrzygnięcie spotkania na swoją korzyść. Nie udało się, trudno. Potem drużyna Cyborgów zdobyła brąz na tym turnieju, także specyfika tego turnieju ogólnie jest taka, że tutaj każdy może wygrać z każdym, więc naprawdę trzeba wyjść, być skupionym maksymalnie przez te dwadzieścia minut, czasami dwadzieścia parę, bo to różnie z sędziami jest na takich turniejach. Tak mówię, no, brakło niedużo, natomiast na pewno doświadczenie zaprocentuje na przyszłość.
No to teraz jeszcze tak do ligi. Jak mi wiadomo, zdobyliście tytuł mistrzowski, mieliście ten tytuł mistrza Krakowa. Możesz przypomnieć, kiedy to było?
Był to sezon jedenaście dwanaście.
To był nasz drugi sezon w Play Arenie. Natomiast wtedy liga liczyła dziewięć dziesięć zespołów, z czego tak naprawdę aktywnych może było cztery pięć, więc przy tym poziomie organizacji Play Areny, który jest w tym momencie w Krakowie, a który był wtedy, to no nie był jakiś to wybitny wyczyn, natomiast wiadomo, fajnie jest sobie tam powiedzieć, że, że kiedyś się tym mistrzem tej, tej Play Areny było.
No, zwłaszcza, że później to już B J M praktycznie
Później tak, po, po tym sezonie mistrzowskim B J M
nie oddało miejsca.
se, se, nie oddało miejsca. Kilka lat z rzędu niesamowity wyczyn drużyny Roberta. Zresztą z Robertem i z Łukaszem Aleksandrem w sumie znamy się nie od dziś i w jakimś tam stopniu też za moją tam osobą oni, chłopaki założyli swoje drużyny i, i zapisali się do rozgrywek. Z korzyścią, z korzyścią na pewno dla, dla jakości tej, tej ligi w, w Krakowie.
No w końcu teraz krakowskie El Clasico jest kapela B J M.
No w tym momencie są to na pewno dwie najmocniejsze drużyny w naszym mieście. Wiodą prym od kilku lat. Przeważnie było tak, że to B J M zdobywał mistrza, Kapela Puchar. W tym roku wyszło na odwrót.
No właśnie, wszyscy na Kometa oglądałem mecze na żywo właśnie na eliminacjach i wszyscy o tym mówili. Zamiana ról.
Zamiana, no tak, raczej nie było to planowane ani z jednej, ani z drugiej strony, natomiast no, wyszło jak wyszło. Eee, teraz trzeba liczyć na, na ekipę Kapeli, która w niedzielę gra turniej finałowy. Eee, mam nadzieję, że, że, że uda mi się dobrze pokazać na tym turnieju. Jeżeli zdobędą mistrzostwo, to będzie tylko korzyść.
No na pewno będziemy my jako krakowianie trzymać kciuki.
Jak najbardziej, na pewno przydałoby się, żeby drużyna krakowska jakieś tam większe osiągnięcie na tym turnieju finałowym osiągnęła.
A O K S Zgodzianka ma jakiegoś takiego rywala, co można nazwać to meczem derbowym, czy nie? Czy...
Myślę, że ta jest to drużyna B J M.
Tak? Nie kapela na przykład?
Kapela doszła później niż B J M, natomiast ym, drużyną Roberta jakoś zawsze iskrzy na, na boisku, bo ym, może specyfika chłopaków, może specyfika tych, tych spotkań, że jakiś tutaj prestiż, natomiast tak mówię, yy, na tych meczach z nami jest zawsze fajny poziom, yy, fajne widowisko, czasami sportowe, czasami mniej sportowe, natomiast yy, postronny kibic na pewno się nie będzie nudzić, przychodząc na takie spotkanie.
Ja na pewno jako kamerzysta chciałem iść na takie spotkanie nagrać. Tylko się niestety nie udało.
Na pewno będą jeszcze okazje.
Mam nadzieję, że będą. Albo chociaż nawet w tym sezonie.
To na pewno.
A no to teraz już o lidze praktycznie chyba wszystko powiedzieliśmy. Teraz kolejna taki pre-, pre-, prestiżowy rozgrywki, Puchar Krakowa. Już nie bierzecie udziału od dwóch lat, ale pamiętam, że kiedyś wygraliście te rozgrywki. Jak wspominasz tamten okres?
No to fajne uczucie, tak, tak samo jak zdobyć mistrza, tak mówię, wtedy te, te rozgrywki w Krakowie nie były aż tak rozwinięte. W Pucharze już y, trzy lata temu była troszkę inna sytuacja, bo już było kilka dosyć mocnych drużyn. I nam też y, w którymś momencie sprzyjała drabinka, że udało nam się ominąć i B J M, i Kapelę. W półfinale, jak dobrze pamiętam, graliśmy ze Stalą. W finale zmierzyliśmy się z New Erą, to było, to był zespół z Ukrainy, natomiast robiący furorę wtedy w rozgrywkach w Krakowie. I, no i po zaciętym meczu udało nam się jedną bramką wygrać i, i, i zdobyć ten puchar, chociaż wcale łatwo nie było. Więc na pewno po takim wyrównanym meczu to zwycięstwo w pucharze smakuje zdecydowanie lepiej.
Ja się tutaj tak przyznam, że znalazłem na kanale na YouTubie skrót tego meczu.
Zgadza się. To jeszcze wtedy było za czasów, kiedy byłem ambasadorem, natomiast pieczę nad pucharem sprawował Łukasz Aleksander i to był bodajże drugi czy trzeci rok, gdzie staraliśmy się na ten finał, na turniej finałowy zrobić taką otoczkę, czyli orlik, jakieś banery, brandingi, załatwić sędziego, wody, szatnie, no i oczywiście nagrywanie tego spotkania. Większą furorę od tego naszego finału zrobił finał rok wcześniej, kiedy B J M grał z Panathinaikosem. No to tam wtedy C F Sport nagrywał to spotkanie i tak, i ten materiał zrobił wrażenie nie tylko tutaj w środowisku krakowskim, natomiast w środowisku ogólnopolskim.
Też miałem okazję obejrzeć ten skrót. No, Plejada się rozwijała.
Rozwijała się na pewno.
No to wspomniałeś, że byłeś ambasadorem. Od kiedy i co spowodowało, że zakończyłeś działać jako ambasador?
Moje, moja działalność jako ambasador jest podzielona jakby na dwa etapy. Pierwszy to był praktycznie zaraz jak zapisałem drużynę do rozgrywek, to nie było takiego jakby ambasadora w Krakowie. I wtedy z kapitanem O K S Szarańczy, z Przemkiem Szarańcem, staliśmy się jakby obaj ambasadorami w Krakowie, ale nie, nie działaliśmy zbytnio jakoś prężnie. To tak mówię, liga raczkowała wtedy, więc, więc to były takie początki, które skupiały się raczej tylko na, na promocji rozgrywek poprzez yy, jakieś plakaty, ewentualnie rozmowy ze znajomymi, tak jak mówię, to co wspominałem, że rozmowa z Robertem Pudłowskim czy z Łukaszem Aleksandrem, że gdzieś tam widzieli, że my coś tam gramy, to zaciekawił ich ten projekt. Yy, Nie wiem, ile to teraz trwało, nie, nie będę pamiętał, ale potem tutaj z Przemkiem Szarańcem byliśmy chyba rok albo półtora. Potem tak by nie było ambasadora w Krakowie i po chyba roku czasu znowu wróciłem do tego. Tylko tutaj już wtedy ligę rozwijałem z Krzysiem Wasieczko, to jest były kapitan Bandy Łysego, drużyny, która już dzisiaj nie istnieje.
Istnieje.
No i z Krzysiem już taka promocja ligi zaczęła się na poważnie. Zaczęły, zaczęli dochodzić kolejni ambasadorowie, Paweł Reczek, Kamil Schmidt, Bartek Florek i wielu, wielu innych. Olaf Gawlik to te, też jedna z tych postaci, która w dosyć mocny sposób przyczyniła, przyczyniła się do rozwoju ligi. No i tym ambasadorem byłem łącznie siedem lat, także jest to szmat czasu. Natomiast w którymś momencie tego czasu zaczęło brakować, zaczęły się obowiązki, praca, tutaj koniec studiów. Też to był wolontariat, więc no, ileż można, że tak powiem, <laughs> za darmo coś robić. Natomiast był to bardzo fajny okres, poznałem dużo fajnych ludzi, kapitanów, zawodników, ambasadorów z całej Polski, bo, bo to też zjazdy, też rozmowy z centralą, spotkania z, czy z założycielami rozgrywek, czy, czy, czy z chłopakami, z którymi kontakt mam zresztą do dzisiaj. Doświadczenie w zarządzaniu ekipą, także na pewno mówię, bardzo fajny okres. Mówię, to też wszystko gdzieś tam zbiera się jakieś doświadczenie, to co to będzie procentować w przyszłości.
Muszę tutaj zacytować jedne słowa, co zobaczyłem na stronie na Facebooku PlayArenaKraków. Dostałeś Playarenę drewnianą, a ja zostawiłeś ją murowaną.
To już nie mnie oceniać, natomiast bardzo miło słyszeć takie słowa, bo, bo to, to, to się gdzieś tam przewijało i, i od centrali, i, i potem od, od, od kapitanów. Także na pewno miło, jeżeli ktoś docenia Twoją pracę i, i potem wypowie takie słowa, także to naprawdę miło się człowiekowi robi.
No to tak już na zakończenie rozmowy, wywiadu. Nowy sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwsza liga. Jak zna, praktycznie te same drużyny z wyjątkiem już Bantuzego nie ma i no, trzech nowych Beniaminków, Demontikos, e, Mental Strange i jeszcze jedna drużyna, to te, Athletic Club de Football. Jak oceniasz szanse swojej drużyny i kto będzie naj... pierwsza najlepsza trójka tego sezonu? I może jeszcze powiedzieć, kto na przykład będzie niestety walczył o utrzymanie w tym sezonie.
Proroka się nie lubię bawić, natomiast jeżeli chodzi o cele naszej drużyny, to wrócę już w sumie do tej części, co mówiłem wcześniej, czyli niezmiernie jest to awans na, na, na Mistrzostwa Polski. Jeżeli uda się coś więcej, no to, to będzie fajnie. Na pewno to też nie będzie na takiej zasadzie, że yy, będziemy się tam zadowalać czwartą, piątą pozycją, bo, bo Zgodzianka to są ludzie ambitni, yy, charakterni, którzy w każdym meczu dają z siebie sto procent i czasami nawet yy, z wątroby coś jeszcze dodatkowo. Yy, więc tak mówię, którym, na którym miejscu byśmy nie byli, na pewno się nie będziemy zadowalać, tylko będziemy chcieli się piąć wyżej. Faworyci ligi nie zmieniają się od lat, czyli B jeden Kapela, może Pogoń za Rojem w zeszłym roku trzecie miejsce. Jest to ciekawa drużyna, tylko u nich to też kwestia, w jakim składzie się na dane spotkanie zbiorą. Zresztą ogólnie specyfika tych rozgrywek krakowskich jest taka, że decyduje też dyspozycja dnia i przede wszystkim jaką kadrą się stawią oba zespoły, bo może być tak, że choćby najlepszy przykład zeszłego sezonu, gdzie Kapela Weselna dość niespodziewanie gdzieś tam na początku sezonu zgubiła punkty z Krowodrzą.
Mhm.
Także to mówię, taka specyfika tych boisk sześcioosobowych, że yy, tych rozgrywek, że każdy może wygrać z każdym, yy, czasami decyduje dyspozycja dnia, wiadomo, że w każdym spotkaniu jakiś tam faworyt, czy to większy, czy mniejszy się znajdzie. Yy, natomiast to nie jest tak, że, że z góry przed spotkaniem yy, jest wiadomo, kto wygra, bo piłka nożna nie takie przypadki widziała, zresztą sam na pewno nieraz oglądałeś takie mecze, gdzie, gdzie, gdzie zwrotów akcji jest multum, albo wyniki są dosyć niespodziewane, także tak mówię, faworyt bez zmian Kapela B J M.
Tak, tak.
Proroków utrzymanie, o utrzymanie kto będzie walczyć się nie chcę, nie chcę bawić, bo ży- życie pokaże co, co, co będzie i boisko zweryfikuje.
Nie wiadomo.
Nasze cele, tak jak powiedziałem, przede wszystkim załapać, załapać się na Mistrzostwa Polski, natomiast no, fajnie byłoby też może w końcu przełamać to fatum czwartego miejsca i, i na to podium się załapać.
Kto wie, wszystko jest możliwe.
Wszystko możliwe, wszystko w naszych nogach, wszystko weryfikuje boisko.
No to co, dziękuję Ci za poświęcony czas, że postanowiłeś się tu z nami spotkać.
Mogę Ci życzyć powodzenia Tobie i Zgodziance, żebyście no, przełamali to fatum i oczywiście za zakwalifikowali się na Mistrzostwa Polski za rok.
Dziękujemy. Albo nie dziękujemy.
Tak. A widzów zachęcam do subskrypcji, polajkowania tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.